Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na jednej z 24 inwestycji w tym roku realizowanych w ramach budżetu obywatelskiego. Zrobiliśmy takie małe też podsumowanie, bo to szósta edycja, którą rozpoczynamy w tej chwili. Liczymy w to te, które również były nie w tej pełnej wersji, czyli nie takiej internetowej, ale również te, które były uzgadniane z mieszkańcami w takim porozumieniu jeszcze działały wszystkie rady osiedli. To prawie 20 milionów złotych, które rozdysponowali zgodnie z własną decyzją i wolą mieszkańcy z naszego budżetu miejskiego. Ten rok to będzie rok małej korekty w zakresie stosowania budżetu. Były głosy, że czas już nam na małą zmianę, że ten obowiązek, który do tej pory ciążył na organizatorze, to znaczy równomiernego rozdzielenia pieniędzy pomiędzy wszystkie dzielnice, niezależnie od tego, ile mają mieszkańców, należałoby dostosować do aktywności mieszkańców, a oznacza to, że otwieramy rynek, czyli będzie tak zwany wolny rynek, jeżeli chodzi o zgłaszanie i głosowanie wśród propozycji. Te małe projekty nadal będą tak przygotowane, jak były do tej pory, to znaczy, że minimum jeden projekt będzie realizowany na osiedlu, ale duże zależą już tylko i wyłącznie od mieszkańców, od ich aktywności, od tego, w jaki sposób będą ze sobą współpracować. Nie będzie podziału na dzielnice. Myślę, że to taki rok testu, zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie chcielibyśmy też tak, żeby to odbywało się, teraz duży cudzysłów, kosztem mniejszych dzielnic, ale mamy bardzo dobre doświadczenie wynikające ze współpracy niewielkiego Motylewa, chociażby z osiedlem Staszyce, które dzięki porozumieniu i takiemu wspólnemu działaniu potrafiło swoje projekty przeforsować i robiło to zdecydowanie lepiej niż nawet dużo większe, dużo większe dzielnice. W związku z tym, podsumowując jeszcze raz, duże projekty to 300 tysięcy złotych, mamy 3 miliony na budżet. Z tych 300 tysięcy jest na małe projekty do 30 tysięcy złotych, 300 tysięcy kolejna taka pula wydzielona. Te małe projekty są jeszcze przypisane, to znaczy minimum jeden do dzielnicy, ale w przypadku dużych, dużych projektów mogą być realizowane już dowolnie.
Zgłaszanie zadań ruszy od poniedziałku, czyli 9 maja. Termin nadsyłania zgłoszeń kończy się 10 czerwca. Formy zgłaszania zadań są takie jak dotychczas, czyli forma elektroniczna, do której zachęcamy na stronie społeczne.pila.pl będzie dostępny od poniedziałku formularz, w którym będzie można swoje zadanie opisać, załączyć zdjęcia, załączyć jakieś inne dokumenty, które ewentualnie będą pomagały nam zrozumieć ideę danego przedsięwzięcia, a następnie to zadanie wysłać. To jest taka, myślę, najprostsza forma zgłaszania tego zadania. Są też dwie, nazwijmy to tradycyjne. Pierwsza to odebranie druku z biura obsługi klienta. Tam pani będzie miała gotowe druki, które wystarczy odebrać, zabrać do domu i wypisać, bądź też wypisać na miejscu, a następnie przynieść do biura obsługi interesanta, bądź też biura prezydenta, bo tamte druki powinny dostać, no i dotrzeć. No i jest forma trzecia, czyli wysłanie pocztą na adres biura prezydenta wypełnionego druku. Te wszystkie zgłoszenia, które będą spełniały wymogi formalne w okresie od 13 czerwca do 22 lipca będą weryfikowane w podobny sposób, jak to było w latach ubiegłych. Głosowanie ruszy od 25 lipca i potrwa do 31 sierpnia, także ponad miesiąc. Myślimy, że jest to wystarczający czas, ażeby móc przeprowadzić odpowiednią kampanię. Tak jak to już było wcześniej wspominane, dogadywać się z sąsiadami, tworzyć sojusze, rozmawiać wspólnie, bo między innymi po to też jest ten budżet obywatelski, a następnie czekać na wyniki głosowania, które podamy tak szybko, jak będzie to możliwe. I tutaj też w tych kwestiach proceduralnych kolejna zmiana, o tym mówimy już dzisiaj. W celu weryfikacji zgłoszeń, czy weryfikacji już głosów podczas głosowania, trzeba będzie podać swoje imię i nazwisko, adres zamieszkania, nie zameldowania, tak jak to było dotychczas, oraz sumę cyfr z PESEL-u. Dotychczas stosowaliśmy numer PESEL, niestety ze względu na rozstrzygnięcia wojewody i ustawy o ochronie danych osobowych musieliśmy to zlikwidować. Dlatego tutaj <laughs> przy okazji zgłaszania trzeba będzie ten swój PESEL rozpisać na elementy pierwsze i sumować każdą z cyfr.
Takie ćwiczenie.
I dopiero wpisanie tych czterech danych, o których powiedziałem, pozwoli
Zaliczyć głos.
nie, przejść nam w ogóle do karty do głosowania. Także jeżeli błędnie wpiszemy te cztery dane, wówczas nie otrzymamy w ogóle karty do głosowania i no nie otrzymamy, nie będziemy mogli zagłosować. Też odpowiadam na pytania, które pojawiały się i też zdarzały się właśnie w konsultacjach, bo były takie głosy chociażby, żeby stworzyć mapę terenów gminnych, czy skąd mamy wiedzieć, gdzie, do kogo należy dany teren. Do tego został stworzony specjalny adres internetowy Pilski Budżet Obywatelski.
@gmail.com. Na ten adres wystarczy zadać to, jak i wszystkie inne pytania, chociażby, nie wiem, ile kosztuje ławka, ile kosztuje plac zabaw. I wówczas przez ten miesiąc pracownicy będą odpowiadać w miarę szybko na te pytania, tak żeby móc ten wniosek złożyć dość precyzyjnie i nie bać się o to, żeby później właśnie on zostanie.
Do koordynatora od razu mam wniosek. Stwórzmy listę typowych pytań i typowych odpowiedzi.
Jest to do zrobienia, ale też jakby cennik też już jest zrobiony, tak? Cennik też od poniedziałku będzie funkcjonował na stronie. Już w poprzednim roku zrobiliśmy takie narzędzie podstawowe, tam są, nie wiem, koszty ławek, koszty metra kwadratowego chodnika, czy inne tego typu podpowiedzi, tak żeby móc mniej więcej już wiedzieć, ile dana rzecz kosztuje. To też taki walor edukacyjny tego budżetu.